Wróżby andrzejkowe. Moi kochani, dzisiaj Wam opowiem w krótkim filmie o tym, jak wykonać profesjonalne wróżby andrzejkowe. Rytuał andrzejkowy jest jednym z najbardziej barwnych i uroczych zwyczajów w polskiej tradycji. Korzenie tego zwyczaju sięgają pogańskich wierzeń i praktyk, które z biegiem czasu wtopiły się w chrześcijański kalendarz liturgiczny, stając się jednocześnie częścią obchodów imienin świętego Andrzeja. Rytuał ten, choć głęboko zakorzeniony w polskiej kulturze, ma swoje odpowiedniki w innych krajach europejskich, co świadczy o jego uniwersalnym charakterze oraz popularności. Andrzejki, moi drodzy, jak powszechnie nazywa się tą noc, są tradycyjnie ostatnią okazją do zabawy i wróżb przed adwentowym okresem wstrzemięźliwości i oczekiwania na Boże Narodzenie. W przeszłości wierzono, że ta szczególna noc ma moc odkrywania przyszłości, zwłaszcza w kontekście miłości i małżeństwa. Dla wielu osób, szczególnie młodych kobiet, była to okazja do zabawy, ale także do szukania odpowiedzi na palące pytania dotyczące przyszłego partnera życiowego. Centralnym elementem rytuału andrzejkowego jest oczywiście, jak wszyscy wiemy, lanie wosku. Tradycyjnie topi się wosk w małym naczyniu, a następnie przelewa przez dziurkę od klucza lub inny podobny przedmiot do miski z zimną wodą. Gdy wosk stygnie, przyjmuje niepowtarzalny kształt, który jest następnie interpretowany w celu odczytania przyszłości. Interpretacja kształtów wosku oczywiście to czynność, która wymaga dużej dozy wyobraźni oraz intuicji, a wynikające z niej przesłania są często zagadkowe i, moi drodzy, symboliczne. Innym popularnym zwyczajem w tym czasie jest też tak zwane ciągnięcie butów. Uczestnicy zabawy ustawiają sobie buty w rzędzie, zmierzając w kierunku drzwi. Buty są przesuwane pojedynczo, a ich kolejność ma wskazywać, kto jako pierwszy wyjdzie za mąż lub się po prostu ożeni. Ten zwyczaj, podobnie jak lanie wosku, ma charakter zabawowy, lecz w przeszłości był traktowany bardziej serio, moi drodzy, jako metoda wróżenia. Także, moi kochani, rytuał andrzejkowy oczywiście odzwierciedla ludowe przekonania o magicznej mocy tej nocy, ale też i nocy, można powiedzieć, okalających ten termin. Był to czas, kiedy uważano, że zasłona dzieląca świat materialny od duchowego jest najcieńsza, a zatem działania magiczne i wróżby mają większą moc.
ezoteryczną. Dziś Andrzejki są przede wszystkim okazją do wspólnej zabawy, ale dla wielu z nas nadal zachowują swój mistyczny i tajemniczy charakter. Zabawy andrzejkowe są oczywiście ważnym elementem polskiego dziedzictwa kulturowego, przekazywanym z pokolenia na pokolenie. Przybierają oczywiście różne formy, od prostych gier i konkursów wróżbiarskich po bardziej skomplikowane rytuały. Współczesne obchody Andrzejek często łączą elementy tradycyjne z nowoczesnymi formami rozrywki, co sprawia, że są atrakcyjne dla osób w każdym wieku i o to, moi kochani, w tym chodzi. Choć pierwotnie Andrzejki były świętem dedykowanym przede wszystkim kobietom, obecnie są obchodzone przez wszystkich, niezależnie od płci. W tym dniu wiele osób organizuje przyjęcia, na których nie może oczywiście zabraknąć wróżb i zabaw. Andrzejki stały się dla nas w tym czasie popularnym czasem na organizowanie balów, imprez szkolnych, co jeszcze bardziej podkreśla społeczny i integracyjny wymiar tych czynności. Rytuał andrzejkowy jest fascynującym połączeniem historii, tradycji i zabawy. Stanowi ważną część polskiego dziedzictwa kulturowego, będąc jednocześnie okazją do wspólnej zabawy i celebrowania. Choć pierwotne wierzenia związane z tą mocą zbladły, oczywiście magia i tajemnica nadal otaczają Andrzejki, czyniąc je jednym z najbardziej barwnych i oczekiwanych momentów w polskim kalendarzu świątecznym. Teraz Wam opowiem dokładnie, jak zrobić prawidłowo rytuał andrzejkowy krok po kroku, tak jak to powinno być zgodnie z tradycją. Najlepiej sobie wybierzcie w pierwszym kroku miejsce i czas. Rytuał najlepiej przeprowadzić wieczorem w domowym zaciszu. Zapewnijcie przy tym odpowiednią atmosferę. Możecie użyć świec do stworzenia tajemniczego klimatu. Wybierzcie spokojne miejsce, gdzie nie będziecie niepokojeni. Moi drodzy, materiałami potrzebnymi do wykonania tego rytuału jest oczywiście wosk. Może być ze zwykłej świecy lub, moi drodzy, dodatkowo możecie wziąć jeszcze ołówek. Przygotujcie sobie też miskę z wodą, kartkę papieru i zamiast ołówka długopis, jeżeli nie macie ołówka, moi kochani. Oczywiście do zapisywania interpretacji. Źródło światła takie jak mała świeczka lub latarka, moi kochani, do rzucania cienia. Jak przeprowadzić rytuał? Roztopić wosk ze świecy nad płomieniem drugiej świecy lub użyjcie gotowego wosku, moi kochani. Lanie wosku przez klucz jest centralnym, kulminacyjnym momentem, moi kochani. Także tutaj bezpośrednio do miski lejecie z zimną wodą roztopiony wosk i, moi drodzy, I po tej czynności interpretujecie kształt, jaki przybierze, jaki przyjmie ten wyjątkowy, można powiedzieć, emblemat. Tutaj każdy kształt ma swoje znaczenie. Przyjrzyjcie się uważnie powstałej figurze i spróbujcie zinterpretować właśnie jej kształt. Czy przypomina literę, zwierzę, czy przypomina przedmiot. Moi kochani, aby uzyskać dodatkowe wskazówki, oświetlcie figurę wosku światłem, latarką na przykład, aby rzucała cień na ścianę. Cień może wtedy ujawnić dodatkowe kształty i symbole, moi kochani. Następnie ważnym krokiem jest konieczne zapisanie swoich interpretacji, swoich spostrzeżeń i przemyśleń dotyczących kształtu wosku i też ważne jest tego cienia. Interpretacje mogą dotyczyć różnych aspektów życia, takich jak miłość, kariera, oczywiście, czy zdrowie. Po zakończeniu interpretacji podziękujcie tutaj mocy wszechświata za przekaz, który otrzymaliście i delikatnie zgaście świecie. Moi kochani, interpretacja wróżb andrzejkowych jest często subiektywna, opiera się na naszej tradycji. Na tradycji właściwie i kulturze oraz indywidualnej intuicji osoby, która to interpretuje. Poniżej przedstawię Wam kilka przykładów rozbudowanych interpretacji, moi kochani, popularnych wróżb andrzejkowych, tak abyście mieli wgląd na to, jak to będzie wyglądało. Na przykład, jak to można zinterpretować. Tak, wosk w kształcie serca. Moi kochani, wosk, który po zastygnięciu przybierze kształt serca, jest klasycznym symbolem miłości i romansu. Może to sugerować nowe nadchodzące uczucie lub pogłębienie już istniejącej relacji. Oczywiście może to być również znak, że w najbliższym czasie spotkacie kogoś, z kim nawiążecie bliższą i pełną namiętności relację. Natomiast dla osób w związkach taki kształt będzie wskazywał na nadchodzący okres harmonii i odnowienia uczuć partnerskich. Teraz na przykład pojawi Wam się kształt w formie przykładowego statku. Więc figura, moi kochani, taka, która pokazuje nam statek, często jest interpretowana jako symbol podróży lub nadchodzących zmian. Ta wróżba według mnie sugeruje nadchodzącą wycieczkę, podróż, wyjazd, która przyniesie nowe doświadczenia lub przyniesie ważne zmiany życiowe. To również, moi kochani, może być podróż fizyczna, jak i metaforyczna podróż wewnętrzna prowadząca do osobistego rozwoju. Statek również często symbolizuje przejście przez trudny okres do spokojniejszych wód naszego życia. Dalej często mamy taką figurę jak kształt klucza, moi kochani. Tak, chociaż przez dziurkę od klucza lejemy wosk, to mamy często klucz, który jest symbolem rozwiązania, odkrycia lub nowych możliwości. Moi drodzy, to często wskazuje na to, że w najbliższej przyszłości natraficie na rozwiązanie trudnego problemu lub otrzymacie odpowiedź na dręczące Was pytania. Klucz może również symbolizować nowe możliwości, które otworzą przed Wami drzwi do nowych doświadczeń, sukcesów lub ważnych decyzji życiowych. Jeszcze Wam powiem taką interpretację, na przykład pokaże nam się wylane drzewo, moi kochani. Drzewo często oznacza wzrost, stabilność oraz rozwój. Ta wróżba często sugeruje, że nadchodzący najbliższy okres naszego życia to rozwój osobisty, <clears throat> również rozwój zawodowy lub duchowy. Drzewo jest symbolem siły, trwałości i połączenia z naturą oraz naszymi korzeniami. Oznacza często, że jesteście na drodze, dobrej drodze do osiągnięcia sukcesu i stabilności w życiu, a wasze wysiłki dokonywane do tej pory często przyniosą piękne, dojrzałe owoce sukcesu. Często mamy też figurę w kształcie ptaka. Figura przypominająca ptaka to, moi drodzy, jest symbol wolności, nadziei i wiadomości, moi drodzy. Ja bym to tak zinterpretował, że nadchodzą do Was wkrótce dobre wiadomości lub pozytywne zmiany. Ptak jest często interpretowany jako symbol wolności, co oznacza, że uwolnicie się wkrótce od czegoś, co Was do tej pory ograniczało. To również jest taka sugestia, może to sugerować, że jesteście oczywiście gotowi do wzlotu, czyli podjęcia nowych wyzwań i realizacji marzeń oraz fantazji. Moi kochani, pamiętajcie, że interpretacja wróżb andrzejkowych może się różnić w zależności od kultury, osobistych doświadczeń oraz intuicji. A przede wszystkim te wróżby andrzejkowe mają charakter zabawy, ale też, moi drodzy, tradycji. Pozdrawiam, trzymajcie się, moi drodzy, dużo zdrówka, szczęścia, subskrybujcie kanał, lajkujcie, komentujcie. Pozdrawiam, udanych wróżb andrzejkowych, udanych ogólnie wszystkich rytuałów, jakie wykonujecie. Cześć, trzymajcie się.